Ma za serca.
Świetny lekarz, świetny.
Ma pan świadomość, że konia ciężko pobił.
Dogadało się, żeby mnie wykończyć.
Co się dzieje?
Gdzie?
U ciebie na oddziale.
Wierzy pan w sprawiedliwość? Bo ja też nie.
Sortownia w Canal+ 4K. Pierwotny i niezmieniony ludzką ręką skrawek naszej planety. Królestwo dzikich zwierząt i ekstremalnych krajobrazów. Patagonia. Życie na krańcu świata w Canal+ 4K.
Jak tego teraz nie zrobimy, to będziemy nieszczęśliwi do końca życia.
To koniec.
To koniec.
Dla mnie jesteście jak rodzina i sorry, ale call me crazy, nie? Nie chciałbym między wami wybierać.
Bo mi zależało, po prostu mi zależało, rozumiesz?
Jeżeli nie potraficie z tego żartować, to ktoś mógłby pomyśleć, że coś tam między wami jeszcze jest.
Serial Kiedy ślub w Canal+ 4K.